Cześć, z tej strony Mexier. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jakim typem osobowości według testu Myers-Briggs jesteś ty, to zostaw lajka, weź coś ciepłego do picia i oglądaj. szesnaście typów osobowości jest podzielonych na cztery grupy: analityków, dyplomatów, strażników i odkrywców. Możesz porównać sobie to do tych typowych grupek w szkole, na przykład kujonów, mega wysportowanych ludzi z dziesięciopakiem lub influencerek. Każdy z takiej grupki ma podobne cechy i osobowość, które lepiej zrozumie osoba o podobnym typie. Dziś zajmiemy się pierwszą z nich, czyli grupą analityków. Osoby z tej grupy są znane ze swojej logicznej i strategicznej natury. Architekt to jeden z szesnastu typów osobowości według teorii M B T I. Osoby o tym typie osobowości charakteryzują się silnym intelektem, strategicznym myśleniem oraz zdolnościami do długoterminowego planowania. Często są niezależne, logiczne i analityczne, dążące do realizacji swoich celów z precyzją i determinacją. Cechują się samodyscypliną. Są wybitnymi strategami, zawsze szukającymi innowacyjnych rozwiązań. Cenią logikę i racjonalność. Często są postrzegani jako introwertyczni, ale mają silne wizje i potrafią inspirować innych. Czy często myślisz o przyszłości i planujesz swoje działania z dużym wyprzedzeniem i czy preferujesz logiczne podejście do rozwiązywania problemów? Jeśli tak, być może jesteś architektem. Najbardziej znanymi postaciami, których typem osobowości jest architekt, są Elon Musk, mój idol, czyli Arnold Schwarzenegger, Walter White, Jennifer z Vengerbergu czy nasz kochany Gandalf. Dowódca. Osoby o tym typie osobowości są znane ze swoich naturalnych zdolności przywódczych, strategicznego myślenia i pewności siebie. To ludzie, którzy potrafią inspirować i motywować innych do osiągania wspólnych celów. Także cechują się charyzmą, a do tego determinacją. Są świetnymi strategami, zawsze planującymi kilka kroków naprzód. Cenią efektywność i skuteczność w działaniu. Często postrzegane są jako dominujące i wymagające, ale ich intencją jest zawsze dążenie do sukcesu. Jeśli lubisz przejmować inicjatywę i przewodzić zespołem i czujesz satysfakcję z organizowania i planowania działań, jesteś właśnie dowódcą. Z grupy dowódców najbardziej rozpoznawalnymi postaciami są Steve Jobs, doktor Strange, Franklin Delano Roosevelt oraz drugi najlepszy smakosz po Makłowiczu, czyli Gordon Ramsay. Logik to kolejny z szesnastu typów osobowości. Osoby o tym typie są znane ze swojej ciekawości, zamiłowania do analizowania i kreatywności. Są myślicielami, którzy uwielbiają odkrywać nowe idee i koncepcje. Cenią niezależność i intelektualną autonomię. Mają skłonność do głębokiego analizowania problemów i szukania logicznych rozwiązań.
Są otwarte na nowe pomysły i podejścia. Często postrzegane są jako introwertyczne, ale mają zdolność do inspirowania innowacyjnych rozwiązań. Jeśli lubisz zgłębiać teorie i analizować różne koncepcje oraz często zagłębiasz się w myślenie i refleksję nad różnymi tematami. Jeśli tak, być może jesteś właśnie logikiem. Znanymi logikami są na przykład Bill Gates, Albert Einstein, Isaac Newton, Neo czy Hulk. Dyskutant. Osoby o tym typie osobowości są znane ze swojej pomysłowości, charyzmy i zdolności do angażujących dyskusji. To ludzie, którzy uwielbiają wyzwania intelektualne i nie boją się rzucać wyzwania status quo. Cechują się elokwencją i perswazją. Są innowacyjni, często znajdując nowe rozwiązania dla problemów. Cenią debatę i nie boją się podważać utartych schematów. Często postrzegani są jako spontaniczni i pełni energii, z dużą dozą entuzjazmu do odkrywania nowych możliwości. Jeżeli lubisz angażować się w dyskusje i testować nowe pomysły oraz czerpać energię z debatowania i wyzwań intelektualnych, z pewnością jesteś dyskutantem. Znanymi postaciami z grupy dyskutantów są Mark Twain od Tomka Sawyera, Tom Hanks, Edison, Joker czy kapitan Jack Sparrow. Nie zapomnij napisać w komentarzu, jaki masz typ osobowości oraz wysłać tego filmu swoim znajomym, aby odkryli swój. Na tysiąc łapek w górę pod tym filmem biorę się do robienia części tym razem o grupie drugiej, czyli o tak zwanych dyplomatach. Aby jej nie przegapić, zasubskrybuj. I do zobaczenia w następnym materiale. Podczas realizacji tego filmu opierałem się na stronie sixteen personalities kropka com, na którą zapraszam wszystkich bardziej zainteresowanych tym tematem.